Cześć, witajcie na kanale Gotujemy. Dzisiaj smakujemy tutaj. Bardzo nietypowe miejsce, jesteśmy tutaj pierwszy raz. Pogoda, myślę, że odda też jakiś klimacik, doda nastroju. A gdzie dzisiaj smakujemy? Dzisiaj zabieramy Was do koliby pod Czarcim Kopytem. Brzmi zachęcająco, ale zobaczymy, jakie znajdziemy tam dania. Koliba znajduje się w Ustroniu na Równicy. Bardzo łatwy dojazd, traficie tu na pewno bez problemu, a jak nie będzie takiej brzydkiej pogody, takiej mgły i chmur, zobaczycie, odkryją Wam się piękne górskie krajobrazy. Tymczasem my idziemy smakować.
Jestem bardzo ciekawy, co podaje diabeł do jedzenia.
Ja myślę, że znajdziemy tutaj coś bardzo dobrego. Jak mówi tutaj napis przed wejściem, jadło obfite, napitki wszelakie. Idziemy. Jesteśmy już na miejscu, menu przed nami, czas, żeby je przejrzeć. A jest dosyć takie rozbudowane, myślę, że będzie dużo do wyboru.
Jak otworzymy menu, to od razu mamy informację, że lokal istnieje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, więc no tradycja jest.
Tak, wieloletnia tradycja i jakość, koliba pod Czarcim Kopytem, Ustroń Równica.
Ponad trzydzieści lat.
Specjalność szefa kuchni to piecz z kaczki z jabłkami z żurawiną, pieczeń cielęca w sosie borowikowym, żeberka wieprzowe, kotlet schabowy, rolada wołowa zawijana boczkiem. No, ceny, jak widzicie, kształtują się w granicach czterdzieści osiem siedemdziesiąt, w zależności od tego, jaki rodzaj mięsa y, wybieracie. Dalej mamy zupy sezonowe, a w zupach sezonowych krem z pomidorów pelati z oliwą z oliwek, zielonym pesto, dwadzieścia jeden złotych. Dalej mamy dania sezonowe. Królik na wiosennej łące, duszony w warzywach, ziemniaki, pire, sałata, sześćdziesiąt pięć złotych takie mm, danie. Od razu tutaj znajdujecie też kartę dań dla dzieci. I tu w tych daniach dla dzieci znajdziecie dwa zestawy. Diablikowa strawa, rosół, filet, frytki, marchewka, sok jabłkowy i diablikowa niespodzianka. Rosół, kotlet mielony, ziemniaki, marchewka, sok. Każdy z takich zestawów dla dzieci kosztuje czterdzieści złotych. Nie spodziewałabym się, że pod Czarcim Kopytem będą dania kuchni wegańskiej. Bigos ślepego leśniczego, co nie ustrzelił niczego. Fajnie to brzmi. To jest no, na pewno kapusta z jakimiś dodatkami i spaghetti prawie włoskie na talerzu polskim.
Idąc dalej, mamy tradycyjny podział, jeżeli chodzi o kartę, czyli mamy zakąski, tu mamy tatar z żółtym oczkiem. Ciekawie brzmi, serbacy na gorąco i ja Wam powiem, że chyba w to wejdę. I kolejna bardzo ciekawa pozycja, mianowicie Rydze w śmietanie z bułką.
I na koniec grzanka z kozim serem, rukolą, migdałami i miodem.
Oczywiście nie mogło zabraknąć również zup. No kwaśnica na wieprzowinie brzmi ciekawie, żurek w chlebie. Z tego co wiem, bardzo polecają ten żurek tutaj.
Dalej jest czosnkula z grzankami, rosół z makaronem, flaki wołowe. Z kolei pojawiają się różnorodne dania mięsne, a jeżeli chodzi o rodzaj mięs, to jest drób, dziczyzna, czyli gulasz z sarny, wieprzowina, golonko, dukaty leśne, wołowina, polędwica z wołowiny, no i ryby.
Klasycznie już mamy łososia w sosie koperkowym i smażonego pstrąga z cytryną.
Pod hasłem inne pyszności mamy czarcie żarcie, polędwica wołowa, schab wieprzowy, filet z kurczaka, wszystko pieczone na grillu i trzy dipy. I to ten zestaw kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych.
Mamy również ser camembert panierowany i smażony, podawany z sosem czosnkowym i żurawiną. Placki ziemniaczane z blachy, no z gulaszem wołowym. Ciekawie brzmi. No i co warte jest też zaznaczenia, że są podobno bardzo dobre prażone migdały w soli. I warto sobie wziąć na podróż.
W karcie znajdziemy także różnego rodzaju dodatki, czyli sałatki, surówki, mizerie, czy zestawy surówek, ogórek kiszony, kapustę zasmażoną, kluski, gotowane ziemniaczki, także kto co będzie chciał sobie wybrać, to sobie dobierze do danego dania. I na koniec desery, czyli lody z owocami, bitą śmietaną, lody w sosie pieprzowym, śliwki w miodzie z lodami i bitą śmietaną, szarlotka na ciepło, sernik na ciepło i migdały prażone w soli.
W karcie znajdziecie również bardzo duży wybór napojów zimnych, gorących, od koloru do wyboru. Dobra, to my słuchajcie, zamawiamy, ale miejsce jest naprawdę specyficzne. Czuć klimat, jakby się było u samego czarta.
To zaczynamy smakowanie pod czarcim kopytem. Zamówienie złożone, czekamy teraz na dania, na herbatki. I zobaczcie tutaj jeszcze jaka ciekawa, no, taki zestaw przypraw w diabelskiej odsłonie. A to jest chyba jakaś oliwa, tak? Może będzie ocet? Nie wiem, nie wiem. Na pewno sól i pieprz. O, to się zgadza.
Przyszły nasze herbatki. U mnie herbatka cynamonowa z konfiturą z żurawiny. Za chwilę wszystko połączę i posmakuję, a Marzenka,
Ja mam czarną herbatę z cytrynką i z miodem. Dzisiaj trzeba troszeczkę się zagrzać.
bo jak pewnie widzieliście, na dworze pogoda jest jaka jest. Jak herbatka już pachnie cynamonem, do tego konfitury trochę, bo sobie jeszcze zostawię na później, do kolejnej porcji. Mm.
Teraz czas na moją herbatkę. Dołożymy cytrynki.
Normalnie byśmy zamówili lemoniadę, ale <laughs>
Tak, albo kompot, ale no dzisiaj akurat nie było kompotu. A może jedna cytryna wystarczy.
Przystawka bardzo ładnie się prezentuje. Trzy grzaneczki z kozim serem, rukolą, migdałami i miodem. Pięknie się prezentuje. Chyba będzie chrupiąca, coś tak czuję.
No i porcja nawet pokaźna.
Mm, próbujemy.
Jak to chrupie.
Mm. Bardzo dobre. Kozi ser jest specyficzny w smaku, nie każdy go lubi. Fajnie on jest skomponowany tutaj właśnie z migdałami prażonymi i miodem. Fajnie się to komponuje, a do tego jeszcze mm, dosyć ostra rukola. Bardzo fajne połączenie smaków. Mm, wow.
Czas na moją porcję. Ja Wam tylko powiem, że te trzy grzanki z tym kozim serem, rukolą, migdałami i miodem kosztowały trzydzieści dwa złote. Mm. Bardzo fajnie czuć ten kozi ser. Mm. Bardzo intensywny. Migdały średnio wy-, wyczuwam, a to chyba z racji tego, że rukola sama w sobie jest już orzechowa i ona jakby to... Mm. Ale dobre.
No ale są chrupiące, nie? Także
Lekko słodkawe, chrupiące bardzo. No i jeszcze można sobie bardzo fajną przegryźć porzeczką. Mm, pychota.
przystawka smaczna. Pobudza smaki, apetyt. Czekamy na kolejne dania.
Grzaneczka pod czarcim kopytem.
Zupki. Ja dzisiaj postawiłam na coś bardziej, no czegoś, czego jeszcze nie jadłam w żadnym odcinku Smakujemy. Dzisiaj mam flaki wołowe. Taka pokaźna miseczka. Mm, ładnie pachnie. Zobaczymy. Ja flaczki lubię. Oczywiście tutaj znowu, to jeżeli ktoś nie lubi tego dania, no to wiadomo. Ale ja flaki lubię, spróbuję jak smakują. Podawane są tutaj z chlebkiem. Moja porcja kosztuje dwadzieścia trzy złote. Także uważam, że wcale nie jest taka mm, cena wygórowana. Od razu spróbujemy. Mm, bardzo dobre, mięciutkie flaczki, lekko pikantne, dobrze doprawione, gorące. Do tego chlebek. Mm.
U mnie, jak widać, żurek, ale ten żurek, żur bardziej, nie jest podawany banalnie w miseczce, w asjetce, tylko jest podawany w chlebie. I powiem Wam, że to już w ogóle jest wartość dodana, że on jest w chlebie. Można sobie oczywiście mm, Przegryź. Świeżutki, chrupiący. No szczerze powiem, to ja bym go chętnie sobie do domu zabrał, ale <laughs> nie, chyba nie za bardzo. Dobra, próbuję żurek na bogato. Mamy całe jajeczko. Mamy mm, kiełbaskę i boczek chyba z tego, co tu widzę. No i piękny... O, jeszcze ziemniaki są. Dobra. Ja, słuchajcie, smakuję. Mm. Mm. Dobry, tylko że bardzo gorący. Mm, ale smaczny. Czuć go żurem i smakuje jak nasz domowy żur. Pyszny. Nie jest ani taki, wiecie, rozwodniony. Mm. Intensywny smak. I jeszcze to. Mm. Tu dzisiaj wszystko chrupie po prostu. No i po raz pierwszy widzicie, jak Marzenka mi zadziabała. Pyszne, nie?
No bo tak chrupie, chrupie, że narobi mi smaka. Ale na pewno się nie zamienię na moje flaczki.
Mm. Mój żurek naprawdę super jest. Jeszcze jajeczko, tylko poczekam, aż mi się trochę przestudzi.
Moje flaki też gorące, pyszne.
Ta moja porcja żurku z dodatkami kosztuje dwadzieścia osiem złotych. Ale myślę, że warto wydać te pieniądze, żeby poczuć ten smak. Głównie smak tego chleba, uwierz mi, on jest taki nie, niesamowity. Mm. To chrupanie jeszcze tak nakręca, wiecie, apetyt. Oczywiście, gdyby ktoś sobie życzył, można zamówić ten żurek w takiej miseczce, jak ma Marzenka flaczki. I wtedy cena jest dwadzieścia trzy złote za porcję, no bo po prostu nie płacicie już za chleb, ale myślę, że nie warto zrobić takiej zamiany. Mm. Pycha. Teraz lekko przestygnął. Mm.
Flaczki zjedzone. Bardzo dobre, pikantne, ale to też jest ważne. Bardzo dużo tej, tego wsadu. Marchewka, no tak jak flaczki powinny być zrobione, domowe, swojskie. Bardzo dobre. Dla mnie pikantne.
Myślę, że jak dla mnie byłyby idealne, ale jak widać, Marzenka zjada pierwsza flaczki.
No bo ja już o tych flakach to tak marzyłam, czekałam na nie i już zaplanowałam je już od dawna, że właśnie tutaj zjem flaczki i bardzo mi smakowały. Wchłonęłam je najszybciej jak to możliwe, ale też się delektowałam smakiem, żeby nie było.
Żurek zjedzony cały, po prostu pusty chlebek i dowiedziałem się od pani kelnerki, że ten chlebek mogę sobie zabrać do domu, co uczynię, bo naprawdę szkoda by było, gdybym go tu zostawił i on by prawdopodobnie poszedł, wiecie, na zmarnowanie, a w domu go zjem, o ile go nie zjem jeszcze po drodze do domu. Pychota.
Jakie tu zapachy.
Moje danie główne to dukaty leśne, czyli polędwiczki wieprzowe zapiekane z serem, do tego grzyby w śmietanie. I to jest główne danie, do którego dobieracie sobie dodatki. Ja dobrałam do tego ziemniaki po góralsku zapiekane z boczkiem i czerwona kapusta. Spróbujemy. Mm. Taka suróweczka, bardzo dobra, z cebulką. Całe moje danie kosztowało sześćdziesiąt pięć złotych, ale w zależności od tego, co sobie dobierzecie, ta cena będzie różna. Samo mięso kosztuje czterdzieści trzy złote. Jeżeli chodzi o dodatki, mój dodatek to są te ziemniaczki, kosztowały dwanaście złotych i surówka z czerwonej kapusty dziesięć. Także całość uczyniła sześćdziesiąt pięć złotych. Próbujemy, smakujemy. Mm, jest ser, polędwiczka zapiekana z serem. Uuu. Mm. Dobry kawałek mięsa. Chrupiące ziemniaczki zapiekane. Bardzo dobry sos grzybowy. Mm.
Natomiast u mnie są placki ziemniaczane z blachy z gulaszem wołowym. I ja zacznę tym razem może od samego gulaszu. Mmm, matka, jakie mięciutkie mięso. Nawet gryźć by nie trzeba było. Bardzo miękkie. Mm. Do tego jest ser. Tylko jestem ciekawy, co to za ser starty jest. Czy to jest oscypek, czy nie? Mm. To jest żółty ser. Po prostu. Drobno starty.
A placek?
To spróbujemy teraz samego pla-, o, chociaż nie samego, bo to razem. O. Smakujemy. Mm. Placek jest bardziej taki gumowy.
Bo z blachy.
On nie jest chrupiący, bo z blachy, zresztą pani informowała od razu, że one nie są chrupiące, tylko bardziej gumowe i taki jest, ale bardzo smaczny.
Pyszny obiad już zjedzony, ale jak przystało na nasze nagrania, smakujemy. Będziemy smakować też deser. Deser za chwilę zobaczycie, ale on będzie, to będzie deser w dwóch odsłonach. O, tak powiem. A jedną z odsłon będzie specjalność tego miejsca, którą sami polecaliście.
No i oto są nasze desery. Dwa desery.
Tak, dwa desery. Zacznę może od wiewióry, bo tu w tej miseczce mamy taką specjalność tego miejsca, czyli migdały prażone w soli. Także smakujemy. Ładnie pachną.
Jak to migdały. Mm, bardzo dobrze smakują. Trzeba uważać na zęby, na plomby. Mm, mm, ale bardzo dobre. Chyba weźmiemy ze sobą w drogę.
Ja też spróbuję, posmakuję. No, powiem Wam, Marzenka mówi, że zwykłe migdały, ale są takie ładnie przypieczone. Mm. No, dobrze przypieczone. Przyprażone. O. No. dwadzieścia dwa złote za sto gramów.
Można sobie za-, zamówić również trzysta gramów za dwadzieścia osiem złotych. No i to jest taki, wiecie, taki deser, powiedzmy dodatek, ale główny nasz deser to są lody w sosie pieprzowym.
Ale jak podane.
Podane tak, że powiem Wam, że ta micha jakby kamienna, ona jest cała zmrożona, zimna. O! No, ładnie podane. Zobaczymy, jak będzie smakował sos pieprzowy. Widzę te, kawał-, te kuleczki pieprzu. Yy, Dostrzegacie chyba najlepiej właśnie na tych lodach jasnych. Jaki to będzie smak? No to s-, smakujemy.
Myślę, że waniliowym. Posmakuję od tej strony. No, ciekaw jestem. To jest karmel z pieprzem. Tak nas pani poinformowała, kelnerka. Lody dobre, ale nie czuję pikantności pieprzu.
Musisz te kuleczki nabrać.
O, tu mam dużo pieprzu.
No.
A, czyli pieprz jest po prostu w całości.
Może to jest taki, wiesz, pieprz jakoś chrupie.
Mm. Mm. Ale powiem Wam, matko, w życiu bym nie pomyślał, że połączenie karmelu i pieprzu daje tak niesamowicie smak, ale ten pieprz nie jest twarde kulki, tylko to tak jak już było, wiesz, przemoczone w tym, przeleżało.
W takim sosie karmelowym.
Naprawdę pyszne. Mm.
Ja też spróbuję, to zaczniemy od tych jasnych. Mm. Uuu, rozgryzłam pieprz. Mm.
Ty masz bardzo wrażliwe kubki smakowe na ostrość chyba.
Mhm.
Bo ja to nie. Ja właśnie czuję taki bardzo fajny posmak.
No, powiem Wam, że dla mnie to połączenie nie.
Nie?
Mm. Ten pieprz jest bardzo ostry
A lody chłodzą.
i no on, on taki, mm, jak rozgryzie, rozgryzłam sobie ten pieprz, to on taki nadał mm, ziołowego smaku tym lodom. Mm. Na pewno jest to coś bardzo oryginalnego. No i tak jak widzicie u nas Markowi smakuje, ja nie za bardzo, bo przegryzając ten mm, pieprz czuję zioła, jakbym jadła ziołowe lody. Także same lody są bardzo dobre. Mm, śmietankowe, czekoladowe. Mm.
Natomiast ten sos pieprzowy jakoś nie dla mnie. Desery już posmakowane, teraz tylko czekamy na rachunek i podsumujemy. Mamy już rachunek. Pokazuję. trzysta sześćdziesiąt siedem złotych za całość zamówienia. Natomiast
Po odliczeniu dań Michaci zapłaciliśmy dwieście osiemdziesiąt jeden, czyli za przystaweczkę, dwie zupy, dwa drugie dania, dwa desery, no i herbatki, tak jak widzieliście.
kończymy dzisiejszy odcinek. Gotujemy, smakujemy. Gościliśmy na Równicy w Kolibie pod Czarcim Kopytem. Było smacznie, było klimatycznie. Pogoda chyba nam jednak dopisała w tym miejscu.
Zatem my się z Wami żegnamy. Koniecznie zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
To na razie, pa!